W świątyniach pańskich przed świtem nocą blaski jarzących świateł migocą, a w złotogłowy strój przyodziani pańscy lewici, pańscy kapłani. Jak każe obrząd, swoją koleją ołtarze kadzą i hymny pieją, i uroczyście, jako w dni święta, ofiara pańska już rozpoczęta. A przy ołtarzu w ofiarną porę siedem jarzących świeczek za gorę. Lud, co ofiary niekrwawej słucha, prosi o dary Świętego Ducha.
Prosi, by stały w sercach jako pochodnie, by Zbawiciela powitać godnie. Mimo radości straszno w tej porze, czy jest gotowy na sądy Boże?